Siema, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, jak tutaj trwają małe przygotowania, bo tak. Zasadniczo mam w planie naprawić mam nowego B S A i nim kosić kukurydzę. Ale czy to się uda, nie wiem. Także w międzyczasie dzisiaj, korzystając z wolnej soboty i piątkowego popołudnia, wjechałem tutaj B S-em tym, co chodził. Uzupełniłem w nim wszystkie stany olejów, płynów. Wydmuchałem go całego, ze trzy taczki zboża było, bo już zaczynało kiełkować, także wszystko jest już zakamarki wyczyszczone, wydmuchane, przedmuchane chłodnice, wyczyszczone sita. Jeszcze jest tu trochę na zakamarkach syfów, ale to jeszcze się zdąży wydmuchać, jak przyjdzie chwila. Tutaj sita na razie nie przestawiane, tak jak były. Tutaj te przecieki oleju założyłem na razie tymczasowo jeszcze inny wąż. I zauważyłem, że jak mamy wałek w cylindrze, to jest dolny cylinder prawidłowo się nazywa, jak się nie mylę. Tu nie było łożysk. Kosił Patryk, a nawet nikt nie zwrócił uwagi. A cylinder już wał, o, tu już tak przecierał nam wałek. Widzicie? Tu, z tej strony, zarówno jak i z tej. Teraz to jest fioletowe, bo niestety się okazuje, że to było fabryczne łożysko. dziewięćdziesiąty rok, trzydzieści jeden lat, nigdy nie zdejmowane. A wiecie, że to jest nabite na ciasno ta tulejka na wałek bez klina. I tu jest takie marne podejście. Ale palnik do czerwoności nagrzany. O. Mam nadzieję, teraz przez to okienko sobie wyjmę tę obudowę, żeby nie rozpinać łańcucha, bo mi się nie chce go rozpinać. I tak brakuje mi w nim jednej czy dwóch listew. Ale to można tak dołożyć. Spróbujemy to odkręcić albo wyjąć sam seger i wydłubać łożysko. Także w razie jakbym z tamtym się nie wyrobił, to tego przygotuję do kukurydzy. O, lampy muszę kupić nowe, bo w żniwa kamień dostał. Lampa dostała kamieniem. Także żeby nie było niespodzianek, to ten będzie przygotowany w każdej chwili kosić kukurydzę. Tu sobie nim postawiłem od razu header. Ten nasz mały. O, od John Deere'a i powiem wam, jak jest. Mam tu pewien plan. On tu był przykryty, a zazieleniał. Trzeba go wydmuchać, nasmarować. Uchwyt przyspawany jest taki, jak widzieliście. Tu gardziel się opiera, tu wchodzimy bolcem, tu zabezpieczamy. Ale przez to, że fabrycznie gardziel wchodził tam, John Deere'owy, a ten tu, to tu mamy dwadzieścia centymetrów odsunięcia i on przy podniesieniu starczy zębami w dół. I w zeszłym roku na które pola nie mogłem wjechać, bo zahaczałem. I mam pewien pomysł. Obciąć ten uchwyt.
I tu go od spodu przyłożyć, bo tu i tak jest dziura na śrubę wnęka i tu powinien mi się schować bolec. Wtedy z moich obliczeń wynika, że jak tu przesunę dwadzieścia centymetrów, to na czubkach będzie pół metra wyżej i będzie mniejszy strat. Bo jak go mam przy kombajnie, to strasznie tak zęby idą w dół i zahaczają mi o błoto. W zeszłym roku przynajmniej tak przerabialiśmy tę sprawę. Także co, ten czub był w porządku, tamten jest w porządku. Ten cały bok muszę zdjąć, tu wyklepać, bo tu był gięty niestety. W zeszłym roku zakładany był tamten strony skrajny łańcuch. Wszystkie środkowe są w porządku. A tutaj jak zdejmę bok od razu, to patrzcie, co się stało ze skrajnym łańcuchem. Zakończył swój żywot, także ten idzie do wymiany. A łańcuch mam, bo w zeszłym roku kupiłem na metry i zostało mi. Teraz tak, dwa czuby, które w zeszłym roku były w najgorszym stanie, poszły do blacharza. Ten czub udało mu się wyklepać. Tu są nowe śruby, bo tu jest dorobiona, zaraz jeszcze są nielakierowane, proszę Państwa. Tu, tu wzmocnienie, tu nowy ceowniczek, czy kształtownik. A tego czuba niestety nie udało się uratować, ale dorobili mi nowiutki z blachy kwasówki, którą ja im dałem. Także teraz super wyszło. Tu jest z kwasówki, tu ładnie po cigiem, po migomatem pochwytany. Na nowytkich śrubach. Teraz tylko trzeba je trochę omalować, żeby nie było. I może dzisiaj zobaczę. Jak złożę ten cylinder, to podstawię się tu gardzielem i sobie spróbuję przerobić te mocowanie przystawki. Zobaczyć, ile mi to da. Także... A, i muszę sobie załatwić grubą gumę, tu nowe dać kawałki, żeby sztywno stały. Bo zauważyłem w zeszłym roku, że jak tu nam wrzątki wchodzą i zrywacze wciągają, to jak są te gumy proste, to tu się kolby zatrzymują. Jak tych gum nie ma, się zachylają, to tu kolby potrafią nam uciekać na ziemię. A każda kolba to straty, także podpatrzyłem parę rzeczy i dzisiaj może trochę przy sobocie wolnej się wezmę i podłubię, także jedziemy z tematem. No i powiem wam, jak jest. Parę dni minęło, jak ostatnio nagrywałem tutaj przy bizonie i przystawce. Sprawa wygląda tak. Przyszedł nowy łańcuch, ten gdzie jest wyciągnięty. Reszta wszystko jest sprawdzone, są jeszcze dobre. Tam brzeżny jest nowy. I korzystając z okazji, że miałem zdjęte te czuby, trochę tutaj podmalowałem, żeby nie rdzewiało to dalej.
Tego już nie zdejmowałem, pomalowałem tutaj z wierzchu, podklepany jest trochę, w miarę to wygląda, prawda? O, dzisiaj to jest pierwszy przym-, przymrozek, dzisiaj jest mróz. Minus trzy prawie było, także teraz to już kukurydza zeschnie. Te czuby tu wyczyszczone, podmalowane. Tu założyć tylko osłony i ten czuby, ten. Pomalowałem te właśnie, które też ten o co był nowy dorobiony. Ten ładnie wyszedł, to już mi mróz wzorki porobił. I tamte pomalowałem, także mówię, będzie pomalowane, składam, jakoś to w miarę wygląda. Chciałem tylko czubki na żółto, żeby było widać. I mówię, teraz w kukurydzę jedziemy. Rozglądałem się za szóstką przystawką, dlatego tą chciałem sprzedać. Powiem wam, nic ciekawego nie było, a wczoraj tak nagle przypadkiem, tak powiem wam, nie planowałem nawet tego i wczoraj przypadkiem, proszę bardzo, wczoraj niechcący kupiłem przystawkę sześciorzędową klasa. No tak czysty przypadek i to powiem wam, dwie wioski obok. W dobrej cenie. Od razu powiem, że jest bez docinacza. Przystawka miała docinacz. Tu był przyczepiany pod spód docinacz, ale tu był docinacz taki na zasadzie glebogryzarki na takich łapkach. I ja powiedziałem, że ja tego nie chcę, bo on ważył chyba stonę. Wczoraj rano koło dziesiątej ją przywiozła laweta. Wczoraj ją kupiłem i wczoraj od razu przywieźli, bo tu blisko było. Jeszcze mi w cenie chłopak przywiózł, także dziękuję bardzo, Sławku. I co? Na szybko wczoraj z pierwszych kombinacji wyszło nam tak, że tu jest taka fajna gruba blacha. Wypaliliśmy plazmą na szybko dziury, wjechaliśmy na kołki. Tu nam siadła. Tu była trochę za mały kąt. Tu podłożyliśmy taką kantówę metalową. I teraz podnosi wyżej, wiecie o co chodzi, bo tak stała dziobami w dół. Jak podłożyliśmy kantówę, to się wyprostowała. I wczoraj to praktycznie po szesnastej, po fajrancie w dwie godzinki, żeśmy to z tatem wymyślili, jak zamontować. Tylko boję się, czy tutaj będzie wrzucać, ale myślę, że będzie, bo te łapki daleko wrzucają, tam jest... Te łapki ze ślimaka tu są takie, one tu wrzucają, tu jest uskok i tu już łańcuchy zabiorą. Teraz tutaj myślę, tylko dam takie... Tutaj dam jeszcze taki kątowniczek na wzmocnienie ceownik i do niego blachę zwężę. Z jednej i z drugiej strony. A, i tutaj, gdzie wypaliłem te otwory na kołki, to tu myślę po takim tulejce jak w fabrycznym headerze z rury wspawam.
I myślę nad napędem, bo tu jest, proszę Państwa, o, taka flanszka na trzy śruby. Docinacz miał napęd z drugiej strony. To docinacz chłopaki zostawili, jeszcze przekładnię wyjęli sobie docinacza, bo ja też jej nie chciałem. Tu jest łańcuch do napędu na dół yy, wałków zrywających, a tu jest chyba na pasku ślimak. Tu jest taka osłona. I tutaj trzeba coś wymyśleć, bo w B S-ie tu nie mamy koła. Myślę, czy nie zrobię coś na takiej zasadzie, jak było tam w John Deere, żeby tu nie przerabiać gardzieli, tylko tu jakieś przedłużenie wałka, tu coś przyspawamy, ewentualnie osłony zdejmę z pasków. I myślę zrobić coś o na takiej zasadzie, jak było tu. Nie chcę tego zabierać. Ta przystawka jest ogłoszona, dlatego ją chciałem sprzedać, bo kupiłem szóstkę, to tą mówię sprzedam. Ale powiem wam, że jak się nie sprzeda, to też nie będzie źle, bo będzie stała jako zapas w razie gdyby tej coś tam dolegało nagle żniwa kukurydziane, to przypinam czwórkę i też koszę. Także na dniach będzie samochód po tamtą ósemkę od Case'a, którą sprzedawałem, bo już dostałem tam zaliczkę i jest już zaklepana. A ja dzisiaj wam wolną sobotę, znaczy wolną sobotę dzisiaj, także spróbuję, niech trochę słońce wyjrzy, bo dzisiaj mówię, był ładny przymrozek, wszystko jest białe, że dziś spróbuję ją jakoś tutaj zaadaptować do końca. No i wiadomo, muszę zrobić przegląd, poregulować czuby, bo każdy jest na innej wysokości, te dwa są odrobione. Czubki sobie chyba pomaluję na biało, tak jak było oryginalnie, albo na żółto, chociaż na biało przy klasie. Bo nie będę jej zmieniał koloru, bo to jest potem najgorsza rzecz, bo to wiecie, o co chodzi. Uuu, przepraszam. Pomaluję na biało, będą bardziej widoczne w rządkach w nocy. I co? Reguluję, smaruję łańcuchy. I mam nadzieję, że coś dzisiaj wymyślę przy wolnej sobocie, żeby jakoś ten napęd zrobić. Ale to jeszcze chwila. Majster pomyśli i coś wymyśli, mam nadzieję. <laughs> No zobaczymy, także co. Ja na razie kończę. Jak coś dzisiaj ruszymy, to się dogramy. No i wcześniej nie miałem kiedy, tak się zająłem robotą. Cała sobota zleciała. B S odstawiony, tak. Szóstka, przystawka, teraz ciemno. Tu mamy koło pasowe oryginalne jak w B S-ie w headerze, tylko to jest od giganta, który miałem na zapasie. Tu jest wałek dorobiony. Dwie oprawy U C P, słabo widać za za dnia. Tu jest chwilowo rurka spunktowana w dwóch miejscach, żeby sprawdzić, bo puściłem ją w ruch, chodzi. Ale tą rurkę wywalę, bo ta wałek nie jest idealnie w osi z tym, no wiadomo, nie trafiłem idealnie, zawsze coś tam jest u skoku. Tu zastosuję przegub kardana. Ale powiem wam, O, już pękł spaw, bo to było tylko przyłapane. Ten, ta szóstka kręci się lżej od czwórki. Nie wiem czemu, ale trochę wolno się kręci na moje oko, ale zobaczymy w kukurydzy jak pojedziemy. Także teraz zostało tu obspawać, tą belkę dospawać do końca i zrobić tutaj zastrzały. I tak to wygląda. B S tutaj sobie stoi na weekend odstawiony. A tutaj wam pokażę kociamber. Tu wam pokażę, jak czwórka wygląda. Wcześniej będziecie mieli zdjęcie na społeczności, bo wam pewnie wrzucę, albo jak już to oglądacie, to już wrzuciłem. Czwórka ma czuby wyklepane, założone, także prezentuje się fajnie na kombajnie. Teraz są równe czuby, proste, nowe łańcuchy, wszystko się ładniutko kręci. Dorobione jest przeze mnie oświetlenie obrysowe, trzykolorowe, biały, pomarańczowy, czerwony z od tyłu. Także pasuje do B S-a Supra, do Rekorda, także na podwójny pasek Supry te po lifcie, te wersja piąta w górę chyba, tak? Chociaż i chyba pierwsze starsze miały. Aby miał dwa H B i pasuje do każdego, także jakby ktoś chciał, to ją sprzedam, jak nie, niech stoi jako rezerwa. W razie jakby nowy Claas mnie zawiódł, ale na razie mam nadzieję będzie chodził, także w poniedziałek to się biorę za inne roboty, a po godzinach będę już przezbrajał B S-a do kukurydzy, tam przestawiał sita. Muszę zrobić prądniczkę, bo nie działa mi obrotomierz i od bębna znowu pewnie ta sprężynka podejrzewam, także i będziemy działać. Na razie tyle, ciemno się robi, także do później.